Zdolność kredytowa. Klucz tak naprawdę do dobrego kredytu w dzisiejszych czasach. Czy to kredytu gotówkowego, czy kredytu hipotecznego. Dzisiaj podpowiadamy w Comperii, co zrobić, by zwiększyć tą zdolność kredytową, bo banki naprawdę bardzo po kryzysie finansowym, czy w trakcie jego, bardzo mocno zaostrzyły politykę kredytową właśnie w zakresie badania zdolności kredytowej. Bardzo skrupulatnie sprawdzają nasze wydatki, przychody, nie patrzą już tak liberalnie na nasze e, dochody czy na nasze zobowiązania. E, sprawdzają wszystko to, co może obciążać nasz budżet domowy. Co zrobić, żeby zwiększyć zdolność kredytową? Jest na to kilka sposobów. Przede wszystkim należy pozamykać karty kredytowe czy różne zobowiązania, z których nie korzystamy. Nawet jeżeli nie korzystamy z debetu w koncie albo z karty kredytowej, to może być to potencjalnie po prostu nasze zobowiązanie, więc bank bierze je pod uwagę przy obliczaniu zdolności kredytowej. Należy wydłużyć okres kredytowania. Czym dłuższy kredyt, tym niższa rata, tym większa zdolność kredytowa. To jest najprostsza zależność i z tym się należy liczyć. Również wybór odpowiedniego systemu spłat, czy raty równe, czy raty malejące, ma wpływ po prostu na zdolność kredytową. I tutaj odpowiedź jest również prosta. Raty równe są, raty równe są lepsze, bo ma, dają niższe e, początkowo raty kredytowe niż raty malejące i większą zdolność kredytową. I na koniec można powiedzieć, że wstąpienie w związek małżeński również zwiększy naszą zdolność kredytową, bo banki cenią klientów, którzy są w stałym związku, którzy są bardziej odpowiedzialni, którzy właśnie mogą baczniej zważać na spłatę kredytu niż w przypadku, gdy są singlami. Takie jest spojrzenie banków, no i z tym również należy się liczyć, biorąc kredyt.